A napięcie niebotycznie rośnie na świecie. Z tego miejsca pytam się naszych rządzących, Bóg was wybrał, prowadzi was. Dlaczego premier Anglii był już w Polsce, ten Cameron czy Cameron, cztery razy w tym roku? I wy się szczycicie, że będziemy mieli bazy amerykańskie, angielskie, będziemy bezpieczni. Przypominam jako historyk rządzącym. Pierwsza wojna gdzie się rozpoczęła? Główna? Sarajewo to był strzał. Polecieli Austriacy, poszczekali, jak to mówił dziadek wnukowi na Śląsku. Pizło wybuchło, po, polecieliśmy do piwnicy na hołda i po powstaniu. Właściwa wojna gdzie wybuchła? Tu, na naszym zitu, bo tu się starło imperium niemieckie z rosyjskim. Tu chodził walec po tej ziemi. Najpierw weszły, weszli Niemcy, przegnali ich na wschód, później, później pod Limanową, pod Kraków, znowu przyszły Ruski. Tak równano dzieci wszystko. Gdzie się zaczęła druga wojna? Też w Polsce. Gdzie się zacznie trzecia? Tak podpowiadam rządowi, żeby uwzględnili doświadczenie historii. Jako ludzi Anglików szanuję, ale pod kątem historii ich polityki wobec narodów jest tylko jeden wyraz. Trzeba byłoby wejść do zoo i powiedzieć, kim oni są dla świata. Oni mają na sumieniu całą Oceanię, Azję, Afrykę, ile namordowali ludzi, ilu ludzi zdradzili. Tuż dzieci lepiej nam paktować z Niemcami, bo wiem, kim jest on, niż z Anglikami. Zadaję pytanie polskiemu rządowi, gdzie chcecie rozpocząć trzecią wojnę światową? Zamiast myśleć o intronizacji, <laughs> wy myślicie o poligonach. Historia magistra vitae est. Historia jest nauczycielką życia. Nie wyrżnięto do końca Polski w pierwszej wojnie światowej, nie wyrżnięto w czasie drugiej wojny światowej, więc teraz się wyrżnie do reszty. Będą piękne apele patriotyczne i tak dalej. Wszystko, wszystko to jest cudownie przygotowane.